Witam serdecznie wszystkich. Nie używam prezentacji, ponieważ tak mi się wydawało, że trudno o sprawach duchowych mówić za pomocą takich obrazów. Ja myślę, że są różne drogi do wyjścia w duchowość. Na poziomie egzystencjalnym to właśnie było podanie, poszukiwanie sensu. Ja myślę, że jest wiele innych takich egzystencjalnych spraw, które nas gdzieś w, tej, w tą duchowość, do tej duchowości inspirują, jak choćby próba poradzenia sobie z jakimś takim poczuciem winy, poradzenia sobie z przemijalnością, śmiercią, pragnienie śmiertelności, co było poszukiwanie jakiejś takiej absolutnej nadziei, uświadomienie sobie śmierci i szukanie, szukanie jakiegoś absolutnego zbawienia, jakieś egzystencjalne niezadowolenie z obecnego stanu. To są takie wszystkie głębokie poziomy naszej egzystencji, które, które gdzieś nas pchają w kierunku właśnie odkrywania czegoś innego, innego świata. Też zachwyt nad światem może być takim dobrym momentem. To wszystko powoduje, że człowiek rzeczywiście otwiera się na świat ducha. Myślę, że i to otwarcie może być rzeczywiście bardzo różne. Bardzo, może być też bardzo pozorne. Pozorne otwarcie na przykład na duchowość, tak myślę, że to jest taka duchowość, która się przejawia w takiej self-made religion, czy self-made spirituality. Nie? Taka, ta tworzenie sobie religijności i duchowości, która jest taka przykrojona na moją miarę, czy w jakiejś mierze też jest emanacją mnie samego. A zazwyczaj jest to taka duchowość dosyć łatwa, prosta i przyjemna, ale taka jakby religijność, czy taka duchowość niewiele wnosi w mój rozwój tak naprawdę, myślę, czy w rozwój ludzi. A tymczasem chodzi o coś, czy o kogoś, kto jest jakby większy niż, niż ja sam. Jest odrębny, jest, jest absolutem. Nie? Rozumiem duchowość w takim sensie ścisłym, jako odnoszącą się do, do Pana Boga, do Boga w ogóle, czy do absolutu, jak ktoś chce. Bo w sensie szerokim wszystko może być duchowością. Myślę, że wszystkie procesy umysłowe są jakoś, w jakiś mniej lub bardziej sposób, mniej, mniej lub bardziej duchowe. Także, ale chodzi o, o poszukiwanie takiego prawdziwego Boga, którego jakby nawet trudno sobie wyobrazić, bo gdybyśmy go sobie wyobrazili, to bylibyśmy sobie w stanie go wyobrazić, to już nie byłby Bogiem. Nie? Prawdziwa duchowość jest właśnie taka związana z poszukiwaniem. Poszukiwaniem tego, kto jest jakby zawsze większy od wszystkiego, co jest, co ja sobie jestem w stanie pomyśleć i, i, i doświadczyć. I duchowość też jest związa- związana, myślę, z obcowaniem z pewną tajemnicą. Człowiek współczesny ma z tym dosyć duże kłopoty. Są zagadki i są tajemnice.
Myślę, że zagadki można rozwiązać, a tajemnica zawsze jakoś pozostaje. I, i tajemnica wywołuje takie pewne napięcie, które trudno znosimy, szybko szukamy wyjaśnień, a najczęściej jakichś popularno-naukowych, które są dosyć powierzchowne. Myślę, proste rozwiązania też myślę, że są przekleństwem naszych czasów. Jeśli zgodzimy się na taką tajemnicę, że z czymś takim obcujemy w naszym codziennym życiu, to dzięki niej jakoś wyruszy, wyruszamy na poszukiwanie. I co, jak wcześniej powiedziałem, związane jest z duchowością, bo duchowość wiąże się z, z odkrywaniem, a nie z wymyślaniem prostych rozwiązań. Jedna uwaga. Myślę, że wielu ludzi uważa, że prawdziwy świat to ten, w którym na co dzień żyjemy, głównie świat materialny. Świat...
Niestety, on właśnie jest materialny.
No właśnie. <laughs> Ten prawdziwy świat to ten, w którym na co dzień żyjemy, głównie świat materialny, nie? Świat duchowy to jakaś mrzonka. A prawdziwe sprawy to te, z którymi my na co dzień mamy do czynienia. A prawda jest odwrotna. Prawdziwy świat to świat duchowy. Świat, w którym na co dzień żyjemy, zauważ- uważamy za prawdziwy, tak myślę, bo nam często doskwiera, bo, bo dotyka nas do bólu. Ale tak naprawdę ten świat jest przemijający i to jest tylko po części prawdziwy. Nie? Duchowy świat nie przemija i dlatego on jest naprawdę prawdziwy. I Bóg należy do tego świata duchowego. Jakby jest o wiele bardziej pra- prawdziwy niż ten oto stół, który i tak się rozpadnie. A właściwie Bóg utrzymuje ten stół i wszystko inne w, w swoim istnieniu. Powierzchowność jest jakimś znamieniem naszych czasów, w sensie dosłownym, to znaczy ślizgamy się po powierzchni, nie? Nie przenikamy przez powierzchnię do istoty rzeczy, a może nawet nie dotykamy właśnie, może moglibyśmy dotknąć nawet jakiejś głębszej tajemnicy. I myślę, że inną też sprawą, jakąś taką tragiczną może dla naszych współczesnych czasów jest zamykanie się w wymiarze doczesności, jakby w takim ograniczonym horyzoncie czasowym, w wymiarze materialnym, ale, ale w takim no, krótkowzrocznym jakimś horyzoncie myślę, że stąd często tak popadamy w konsumpcjonizm, nie wiem, w wszelkiej formie i to jest zaprzeczenie prawdziwego rozwoju, bo myślę, że, że, że ten, y, y, jesteśmy w stanie skierować nasze życie na prawdziwy rozwój, jeśli y, wybiegniemy gdzieś poza y, ten y, aktualny horyzont czasowy.
Dla mnie taką ważną rzeczą jest jakby znać swoje miejsce we wszechświecie. Człowiek w ogóle chce znać swoje miejsce we wszechświecie. Chce znać sens swego istnienia. Używając jakby z dziedziny zarządzania, to próbowałem sobie to tak sprowadzić, z dziedziny zarządzania sobą. Człowiek jakby chce znać też swoją misję życiową, naprawdę. To, co się przewijało w pytaniach, no po co tutaj, po co tutaj jestem. I sam kiedyś uczestniczyłem w szkoleniu formułowania swojej misji życiowej. Wielokrotnie też prowadziłem takie szkolenia. Jak na początku dla mnie było ważne, że za pomocą różnych ćwiczeń, aby za pomocą różnych ćwiczeń tę misję sformułować, tak teraz mi się wydaje o wiele ważniejsze, aby tę misję odkryć. Odkrywanie swojej życiowej misji to jakby nie sprawa technik, ale sprawa też, myślę, takiej duchowości. Jeden z takich specjalistów od rozwoju osobistego, Steve Pavlina, jeśli odkryłeś, powiedział coś takiego, jeśli odkryłeś swoją misję i nie zacząłeś płakać, to nie jest jeszcze to twoja misja, nie? I myślę, że e, <laughs> od, tak, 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 tak. Myślę, że to jest prawdą. Misję otrzymujemy w jakiś sposób z góry i to mi się wydaje prawdziwe. Nawet jak popatrzycie na piramidę Diltsa, to on tam zakłada, że u góry jest misja i wizja, którą człowiek przyjmuje. Misja, powiedziałbym, może być nam bardziej objawiona niż, niż wydumana jakoś przez nas, nie? I a propos tego słowa objawiona, tak, nie robi jakby na mnie wrażenia taki Bóg teistów, nie? Że deistów, deistów, że, że ten, ten taki wielki zegarmistrz, który kiedyś prawił w ruch mechanizm świata i wydaje się, że się nim nie interesuje. Akurat ja osobiście szukam Boga, który jest gdzieś cały czas obecny w świecie, co więcej działa w nim, a nawet kieruje nim i w tym sensie musi się też objawiać. Są te religie wtargnięcia i, i Stary i Nowy Testament są jego spisanym objawieniem. Ja tak też dzieje się pewno z pojedynczym człowiekiem. Bóg w jakiś sposób objawia się każdemu, kto go szuka. I to nie w jakiś spektakularny sposób, nie wiem, poprzez wielkie wizje czy, czy jakieś mistyczne przeżycia, ale, ale przez jakieś światło w umyśle, w sumieniu, w uczuciach, myślę również, które pozwala poznać, czego on oczekuje. Myślę, że tak więc takie odkrycie życiowej misji byłoby jakby w najwyższym stopniu sprawą takiej duchowości naszej. I też trzeba powiedzieć, że ta misja życiowa w przedziwny sposób porządkuje i scala nasze życie. Jestem przekonany, że tak naprawdę nasze życie może scalić tylko duchowość. Integrację wewnętrzną można uzyskać tylko na poziomie duchowym.
Jakby poziom intelektualny nie wystarczy. Prawdziwą integrację osoby czy osobowości uzyskujemy tylko na poziomie gdzieś duchowym. Człowiek też jakby nie potrafi zrozumieć siebie do końca tylko w wymiarze duchowym, dokładniej w odniesieniu do jakiegoś absolutu, do, czy do, do, do Boga. I myślę, że człowiek też nie może się w pełni rozwinąć, skoro to jest konferencja o samorozwoju, jak tylko realizując jakąś taką odkrytą życie, życiową misję. Ta, a ta misja zawsze go pociąga poza, poza siebie. Jakby nie ma misji, która, która byłaby sformułowana w taki sposób, nie wiem, ja nie znam przynajmniej, rób wszystko, wszystko, aby tylko tobie było dobrze, nie? Bo to prowadzi raczej do wewnętrznej śmierci. Ja myślę, że skupianie się tylko i wyłącznie na sobie, zamykanie się w sobie jakby nie prowadzi do żadnego samorozwoju, nie? Misja gdzieś wzywa nas do, do przekraczania siebie, do realizacji jakby większych wartości. Im większa wartość, tym większe przekraczanie siebie. A największą wartością jest, jest Bóg. Tak naprawdę to realizujemy ją w odniesieniu też do Boga i do, do innych. Nasz, nasz potencjał, kreatywność, rozwój osiągamy poprzez wychodzenie poza siebie. W tym, co nazywamy też poświęceniem się, to słowo też należy w jakiś sposób do języka religijnego lub służbą. I jeśli chodzi o, o, o sposób pojmowania przywództwa, na przykład to takie osoby są na sali, to najbliższe mi określenie przywództwa jest związane właśnie ze słowem, słowem służba. Człowiek na stanowisku chyba najlepiej się rozwija i samorealizuje, gdy tak, tak właśnie postrzega swoją rolę jako, jako służbę właśnie. Wracając do tej, tej życiowej misji, do poświęcenia, do wychodzenia poza siebie, nie? Parę tygodni temu byłem na takim spotkaniu z ultramaratończykiem, sto dwadzieścia kilometrów, nie? On mówi tak, to odnośnie poświęcania siebie, mówi, mówi, jeśli biegniesz dla siebie, to nie ukończysz tego biegu. Ale jeśli biegniesz, nie wiem, dla dziecka, dla żony, to masz szansę, że przebiegniesz te sto dwadzieścia kilometrów, to jest kilkanaście, ponad dwadzieścia godzin biegu, nie? Także naprawdę to, co nas, to, co nas rozwija, to jest to, co w tym momencie, gdy w jakiś sposób się transcendujemy w kierunku innych, czy w kierunku absolutu Pana Boga, nie? W pomocy w duchowości, bo tam też było zaznaczone w tej notce, którą przeczytałem, <laughs> nie można być człowiekiem duchowym, czy jakoś żyć duchowością, jeśli nie poświęci trochę czasu dla ducha.
Jak w wielu innych dziedzinach, to też jest nasz wybór, nie? Jest zawsze zbyt wiele czas spraw pilnych, ale okazuje się, paradoksalnie rzecz biorąc, że poświęcając czas sprawom duchowym, zyskujemy czas. Duchowość nam trochę zmienia postrzeganie czasu. E, okazuje się, że jest trochę więcej go, niż byśmy sobie e, e, wyobrażali. Ale myślę, że, że takie trzy podstawowe rzeczy, które mi się wydają ważne, trochę z mojej praktyki, ale, ale też z takiej praktyki bardzo ogólnej, ogólnej, ogólnie pojętej duchowości. Myślę, że ważną jest medytacja, ważną jest jakąś refleksja, my to akurat w chrześcijaństwie nazywamy rachunkiem sumienia, a i ważny jest też mistrz, myślę. E, e, tak krótko po kolei. Oczywiście są różne rodzaje medytacji, w każdym razie chodzi o to, żeby móc zagłębić się w tajemnicę duchowego świata, nie wiem, przybliżyć się jakoś do rozumienia Pana Boga, czy, czy z Nim jakoś obcować, czy, czy Go słuchać, czy też Mu odpowiadać. To, co było, to, co jest akurat ważne dla naszej chrześcijańskiej duchowości. Jeśli chodzi o tą refleksję, czyli ten rachunek sumienia, to już chyba Sokrates powiedział, że życie nieświadome nie jest warte przeżycia. I myślę, że codziennie robimy jakiś bilans, ale, ale jakby nie, nie o bilans tu chodzi. Myślę, że codziennie szukamy gdzieś śladów takich duchowych, czy śladów Pana Boga. Myślę, że też wielokrotnie, tak jak przechodzi przez nasze codzienne życie, ale tego nie zauważamy. Codziennie mamy też wiele duchowych natchnień, których jakoś sobie, które ignorujemy, bo zasypywane są przez inne rzeczy. Także wieczorem w jakimś spokoju można się przyglądać na nowo różnym wydarzeniom i sytuacjom i odkryć w nich coś głębszego. I temu służy ten, to co nazwijmy rachunkiem sumieniem. A następnego dnia już będziemy bardziej wrażliwi na, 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 na duchowe rzeczy, na obecność czy, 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 czy działanie Pana Boga gdzieś w naszych codziennych wydarzeniach. Mistrz czy przewodnik duchowy, ja myślę, że trochę zanikła ta instytucja mistrzów duchowych. W okresie, ja w okresie mojej formacji zakonnej miałem paru takich na różnych etapach. Teraz się mówi raczej o kierownikach duchowych, którzy niekoniecznie są prawdziwymi mistrzami, ale są, ale mogą być bardzo pomocni. To w każdym razie myślę, że jak w żadnej innej dziedzinie, tak w dziedzinie duchowej człowiek sobie stwarza bardzo wiele iluzji. Tu to jest taka dziedzina szczególnie podatna na takie, na takie iluzje i, i, i błądzenia, myślę. Także w tej dziedzinie ducha też zawsze jesteśmy nowicjuszami, jak mówił Thomas Merton. Jakby ciągle nas coś zaskakuje, ciągle się czegoś od nowa uczymy i, i, i chociaż z czasem rozumiemy, że są jakieś prawidła życia duchowego, nie?
I zadanie mistrza jest tak, myślę, że pomóc nam trochę ominąć błędnych ścieżek i też doprowadzić do pewnej takiej dojrzałości duchowej. Może też inny jezuita wyraził to taki, de Mello wyraził w taki ekstremalny sposób, że zadaniem mistrza jest sprawić, abyś stwierdził, że nie potrzebujesz mistrza. Nie? W każdym myślę, że to jest trochę w tym przesady, ale coś w tym jest, bo raczej chodzi o to, żeby rzeczywiście mistrz nas podprowadził pod lepsze rozumienie tajemnicy, żeby nas nauczył chodzić na, na drog-, po drogach życia duchowego i, i być może, tak jak twierdzi de Mello, kiedyś my sami staniemy się mistrzami czy przewodnikami dla innych. Także tyle jakby mam w tym względzie do powiedzenia. Dzięki.